Na program zaprasza Siesta Garden.
Współczesne meble ogrodowe. Po całym dniu spędzonym aktywnie wieczorem jest czas na celebrowanie spotkań z przyjaciółmi, a nic tak nie podnosi nastroju jak wykwintnie podany poczęstunek.
Pod koniec dnia dbamy o to, aby nie objadać się na noc i żeby potrawy były małe, lekkostrawne i cieszyły oczy.
Jest przyjemny letni wieczór i postanowiliśmy go jeszcze uprzyjemnić.
Przygotujemy dzisiaj dwa desery. Deser z tofu, kakaowy i czekoladowy. Nasze desery będą miały wyjątkowo niski indeks glikemiczny, ponieważ te kupowane w sklepach i w cukierniach są wyjątkowo podsypywane cukrem. Wręcz zbrodnicza ilość cukru się w nich znajduje.
Oprócz tego, że mają bardzo dużo cukru, mają również dużo tłuszczu i na pewno nie można ich polecić dla osób, które kontrolują ilość spożywanego cukru. Żeby łatwiej nam się miksowało krem, pokroimy odrobinę tofu. Twoje też pokroję. <laughs> Porcja tofu jest ta sama. Teraz trzeba będzie połączyć różne składniki. Ty łącz swoje, ja będę łączyła swoje.
Mleko kokosowe.
Tak, mleko kokosowe. Tu jest mniej mleka kokosowego w Mirka Kremie, bo kawa nie wymaga tak dużej ilości i nie będzie też wymagała tak dużej ilości cukru. My osłodzimy deser fruktozą.
Fruktoza oczywiście nie jest tym takim najlżejszym, najmniej słodkim cukrem, ale jest za to bardzo naturalna i w przeciwieństwie do zwykłego cukru wolniej się przyswaja, nie wymaga aż tak dużego zaangażowania insuliny.
Dodajemy fruktozę i kawę rozpuszczalną. Myślę, że można już na tym etapie dodać też trochę esencji rumowej, żeby krem miał zdecydowany aromat.
Wsypujemy jeszcze odrobinę cynamonu, taką dużą szczyptę. Cynamon sprawi, że krem będzie łagodniejszy.
Dodajemy mleko kokosowe. Poczekaj chwileczkę. O. Krem czekoladowy. Staramy się zmiksować na jak najbardziej gładką masę i dodajemy fruktozę. Trochę więcej do kremu czekoladowego, bo kakao jest bardzo gorzkie. I teraz możemy wsypać kakao.
Kakao.
Możemy już dodać cynamon.
Do czekoladowego kremu dodamy odrobinę skórki otartej z pomarańczy.
I nakładamy kremy do pucharków. Łyżka kawowego.
I łyżka czekoladowego.
Łyżka kawowego.
I łyżka czekoladowego.
No i dla odmiany łyżka kawowego.
I czekoladowego. Prawda, że cudowna zabawa?
A żeby nasz deser nie był do końca taki wytrawny, na wierzchu położymy po plasterku słodkiej pomarańczy.
Pół plasterka pomarańczy na pewno nie podniesie nam cukru, szczególnie że tofu nie zawiera go wcale.
Mała dekoracja, trochę płatków migdałów. I zmykamy, znajomi już czekają. Smacznego.
I jeszcze raz smacznego.